Cześć, witamy Was na filmie. Tak jak obiecywaliśmy, nagrywamy montaż intercoolera w ciągniku Ursus. Intercooler jest wzięty gotowy od ciągnika Ursus jedenaście zero pięćdziesiąt cztery. Żeby było można go zabudować w tym miejscu, konieczne było przesunięcie chłodnicy oleju o dwadzieścia centymetrów w prawą stronę i przesunięcie filtra powietrza również o dwadzieścia centymetrów do przodu i obrócenie o jeden obrót obudowy, mocowanie filtra powietrza. W ten sposób uzyskaliśmy przestrzeń, którą jest zabudowany właśnie ten intercooler. Węże oryginalne od Ursusa jedenaście zero pięćdziesiąt cztery. Rury spawane pod jak najmniejszym kątem, łagodny skos do kolektora ssącego doprowadzający powietrze. Z tej strony jest przebudowa rury ssącej od filtra powietrza, co zasysa powietrze do turbiny. Żeby zrobić miejsce, tu jest przeskok przespawany. Bardzo prosto połączony. Tu wąż tak samo oryginalny od Ursusa jedenaście zero pięćdziesiąt cztery. Wyjście z turbiny. Turbina musiała być obrócona, bo normalnie w Ursusie jest puszczone tu pod blachą, osłoną nad zaworami, nad pokrywą zaworów. Jest obrócona, żeby szła prosto do góry tu i do chłodnicy. Tu na tych śrubach jest popuszczone i odwrócone. Wylot jest prosto do góry, nie normalnie tam. Żeby to wszystko osiągnąć, zbiornik paliwa jest o dziesięć centymetrów, piętnaście gdzieś, skrócony. Obszlifowany rant, wyciągnięte oryginalne denko, włożone, obcięte, włożone z powrotem, obspawane migomatem. Zmniejszyło się z dziewięćdziesięciu litrów, bo normalnie Ursus dziewięćset czternaście czy dziesięć czternaście ma dziewięćdziesiąt litrów pojemności. Zmniejszyło się gdzieś o dwadzieścia litrów pojemność zbiornika górnego.
W tym razie powiększyliśmy zbiornik dolny. Łączna pojemność teraz jest sto osiemdziesiąt litrów. Tu jest dość duży zbiornik pospawany z blachy nierdzewnej, żeby starczyło paliwa na większe areały. I tak wygląda właśnie zabudowa intercoolera w Ursusie dziesięć czternaście. Wzrost mocy gdzieś około pięciu ośmiu koni, nie więcej. Żeby była możliwa większa wzrost tam do dziesięciu koni, by musiała być ingerencja w dawkę paliwa. I tak to z daleka wygląda. Dochodząc do maski, przedłużenie maski jest wstawione pas z blachy nierdzewnej o takiej długości, żeby wydłużyć tylko maskę, przedni pas.
Nie wiem sam, jak to się stało.
Sito ochronne z przodu jest też przedłużone o tę długość.
Zakręciłaś mną w ten letni dzień.
I tak to właśnie wygląda. Są lusterka, duże lusterka i ramiona.
Widzieć cię, widzieć cię to wciąż za mało.
Lepsze jak w oryginale, krótkie na drzwiach montowane były, drżały, te nie drżą, bardzo dobra widoczność i wygląd ciągnika teraz widzimy.
Przytul mnie, przytul mnie, a przecież to nie sen.
Kamerka monitoring jest zakupiona od kamery cofania od samochodu. Monitoring,
Wszystko wiem, wszystko
monitor malutki, z tyłu tam kamera.
Patrzę w oczy twoje i wiem już, że
Tu jest kamerka. O, proszę, teraz na monitor skieruj.
kochać chcę, bo inaczej już nie
O tak, widać agregat, siewnik.
Chcę cię mieć, tylko ciebie
Bardzo efektywne, szczególnie w jeździe drogowej. Widać pięknie drogę z tyłu. W uprawie, w orce, w siewie różnie to bywa, bo zależy od słońca. Jak słońce przyświeca, widoczność jest trochę gorsza. No.